Kurwa, mamy to! Eee.
Ło! Co to było?
Piąteczkę umiesz?
No ale chytaj tego ptaka!
Czemu wszyscy wjeżdżają, jak tu nikt nie zjechał?
Wyjeba... Przewróciłam się!
trzydzieści stopni słońca nie godziny.
Dawaj, Sylwia. A ja mogę ten z boku, czy nie?
No tak, no wszystko możesz, no nie?
<laughs>
Wydaje mi się, że tam po prostu trzeba szybko jechać, żeby mieć lepsze sterowanie do niego.
Aha.
Eee. Kurwa, stamtąd to lepiej wyglądało. Ja pierdolę.
O, to dawaj, Sylwia. To co, ja mam zaraz za tobą wjechać? Tak? Ło! Co to było? Czekaj. Nie wiem.
Kurwa, no idealnie na te kamienie.
Ładuj, kręcę.
Co jest?
Czekaj, bo się zagrzał i go zgasiłam, wiesz?
Jak żadnie. Czekaj. Tiki, tiki, tiki. Aha, tu.
Kurwa! Ja mówię, a pojadę za Adamem, fajny klip będzie.
No to jest.
Jeden, jedyny podjazd, gdzie za tobą od razu pojechałem, nie?
Najłatwiejszy zjazdowy gdzie?
Tutaj, gdzie ja teraz jechałem.
To jedź pierwszy. I co tu ja? Jedź pierwszy, jadę za tobą.
No.
No, jakiś najprostszy.
Ja nie będę za mną.
Ale najprostszy jedź.
Co?
Najprostszy. Uuu, Kurde! Mogłam większy odstęp wziąć.
No i co, Ania? Co weszłaś? Piterku, tu ta góra, kurwa, po linii do przodu z tym wybiciem tam.
A tam?
No. Nie, tutaj, tutaj. Tu.
Nie wiem.
Nagrałem to, jak idziesz tu na kole.
No. Ja nie wiem, o które wam chodziło, bo kurwa jest proste przecież.
A zjazdowy do który w końcu jest, bo wygadacie...
No to dawaj. Sylwia! Sylwia!
To był całkiem lekki motor, to był szyk bardziej to ma do, do przyczepki. Kipnij, żeby nie było.
Czekaj, bo ja tu wejść nie umiem.
To idź na dół, a mnie ktoś przywiezie najpierw, ja zjadę.
Ja twoją mać mała pticia. A trójką czy dwójką?
No tam nie, wej nie wejdzie, bokiem wejdzie chyba, nie?
Nie umiem go celnąć.
Bo on nie wejdzie.
No mu doj wejdzie.
To jest chłop ani mechanik. On teraz nie kurzy cygaret, to mu tako siła i kondycha, że ogień.
Dawaj, Wroński. Wrona, ładuj.
Kurwa, mamy to!
Nie no, ja bym przejechała, kurde, mocy miał wystarczająco. Ale ja nie umiem tak, wiesz, jeszcze dygi dygi, ale dobrze, bo i tak miałem.
No bo wszyscy wjeżdżają, jak tu nikt nie zjechał. Hamulec masz?
No. No właśnie. Na bok, na bok, na bok, na bok. Hej. No, ja się też tak odbiłam. <laughs> Ja się też tak odbiłam. No.
Na mojej nodze stoi, ale jest okej.
Co?
Nie wejdziesz na niego!
No nie wejdę, nie ma szans.
Na hamulcu!
Ja, bo się boję.
Ale czemu?
No jak ja go mam tu?
Ja by ci go podtrzymał.
Ja to zjadę.
Uwaga!
Ej, takie bagno można
Eee. Chujowo. A patrz, tutaj.
by tu pojechać, no. Tam.
Tu czy tu? Tutaj chyba, nie?
Bo ogólnie tak.
Ja pierdolę. To nie na moje skille jeszcze. Noż kurwa ty. Czekaj jeszcze raz. Ja tu w ogóle trakcji nie potrafię złapać.
A ja też bardzo ciężko tu jest złapać tak.
Ej, kurwa. No to dojebałem. Jedynką?
Bo tutaj, no ja na jedynce jadę. I tu chyba patrz, widzisz jak jest na przeszło.
Kurwa, muszę chwilę poczekać, bo mi się aż kat zaczął gotować. Aż mi składnicy paruje.